Cześć wszystkim. Witam serdecznie na kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki ludzkiej psychiki i relacji. Dziś poruszymy temat, który dla wielu z Was może być bardzo osobisty i bolesny, ale jednocześnie niezwykle wyzwalający. Czy kiedykolwiek znaleźliście się w sytuacji, gdy stanęliście twarzą w twarz z narcyzem? Nie z gniewem, nie z goryczą, ale z cichą, wewnętrzną siłą, obserwując, jak desperacko próbuje was złamać. Nie daliście się wciągnąć w jego manipulacje. Nie nabraliście się na jego sztuczki. Nie zareagowaliście tak, jak tego oczekiwał. To go głęboko przeraziło, bo jeden z najskuteczniejszych ciosów, jaki można zadać narcyzowi, to odmowa bycia przez niego zniszczonym. Większość ludzi w jego otoczeniu poddaje się pod presją albo pozostaje w zamęcie wystarczająco długo, aby narcyz odzyskał kontrolę. Ale co się dzieje, kiedy ktoś nie gra według jego zasad? Kiedy ktoś przejrzał jego fasadę, odwrócił się i nadal odnosi sukcesy. Co się dzieje, kiedy narcyz po prostu nie może was zniszczyć? Czy zastanawialiście się kiedyś, jak to wpływa na jego wewnętrzny świat? Dzisiaj zanurzymy się głęboko w psychologię tego, co rozgrywa się, gdy narcyzowi nie udaje się złamać kogoś emocjonalnie, psychicznie czy duchowo. Odkryjemy, dlaczego ta porażka jest dla niego bardziej dotkliwa, niż kiedykolwiek by przyznał. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego niektórzy narcyzi wciąż wracają do tych samych osób, albo dlaczego obsesyjnie myślą o tych, którzy nie zareagowali zgodnie z ich oczekiwaniami, ten odcinek da wam wgląd w to, co naprawdę dzieje się w ich wnętrzu. Bo kiedy narcyz nie może was zniszczyć, zaczyna się was bać. To nie jest zwykły strach, to jest lęk przed utratą kontroli, przed konfrontacją z własną kruchością, przed tym, co wy reprezentujecie, wolnością. Zacznijmy od podstawowej prawdy, którą narcyzi starają się ukryć. Narcyzami kieruje głęboka emocjonalna kruchość, nawet jeśli nigdy by się do tego nie przyznali, ani nawet przed sobą. Budują swój świat na iluzji dominacji, absolutnej kontroli i nieograniczonego wpływu na innych. Ich poczucie mocy, ich ja, jest uzależnione od tego, jak bardzo potrafią manipulować, dezorientować, a co najważniejsze, emocjonalnie destabilizować ludzi w swoim życiu. Kiedy spotykają kogoś, kto odmawia złamania, kogoś, kto nie ugina się pod ich wolą, kogoś, kto potrafi odejść z podniesioną głową, burzy to fundamenty wszystkiego, w co wierzą na swój temat. To jest dla nich jak trzęsienie ziemi, które obnaża ich najgłębsze lęki. Oto co dzieje się w głowie narcyza, kiedy nie może was złamać. Po pierwsze, doświadczają dysonansu poznawczego. Dysonans poznawczy to fachowy termin na dyskomfort, jaki odczuwają ludzie, gdy ich przekonania stoją w sprzeczności z rzeczywistością. U narcyza uderza to szczególnie mocno, z siłą, która potrafi zachwiać jego całym wewnętrznym światem. Zbudowali swój świat na przekonaniu, że kontrolują wszystko, że potrafią kształtować rzeczywistość według własnego uznania. Wierzą, że mogą zdominować każdą sytuację czy osobę, podporządkować ją sobie.
Ale kiedy napotykają kogoś, kto nie łamie się pod presją, kto nie akceptuje ich manipulacji typu gaslighting i nie błaga o uwagę czy powrót, wtedy wkrada się dysonans poznawczy. Ich przekonanie brzmi: jestem potężny, mogę zniszczyć każdego, kto stanie mi na drodze. Rzeczywistość jednak brutalnie mówi: nie, nie zdołałeś zniszczyć tej osoby, wymknęła ci się spod kontroli. Ta sprzeczność dręczy ich, staje się wewnętrznym konfliktem, który nie daje im spokoju. Wciąż odtwarzają w myślach każdą interakcję, każdą waszą reakcję, zastanawiając się, jak to możliwe, że udało wam się stawiać opór ich misternym pułapkom. Łamią sobie głowę, próbując rozgryźć, co poszło nie tak w ich perfekcyjnym planie dominacji. To ciągłe, wewnętrzne powtarzanie scenariuszy staje się dla nich prawdziwą obsesją, niszczącą ich spokój. Zakłóciliście ich starannie zbudowany, iluzoryczny świat, a to jest dla nich coś przerażającego i niezrozumiałego. Po drugie, zaczynają cicho wątpić w siebie. Narcyzi nigdy nie ujawniają, że mają wątpliwości co do siebie. Pokazują odważną twarz, fasadę niezachwianej pewności siebie, ale pod tą maską kryje się ocean niepewności, wzburzony i chaotyczny. Kiedy nie udaje im się kogoś złamać, zwłaszcza kogoś, kto odgrywał ważną rolę w ich życiu, ten ocean wzburza się, grożąc zatopieniem ich iluzorycznego poczucia wartości. Kwestionują wszystko, swoją moc, swoje znane metody manipulacji, swoją zdolność do kontroli innych. Czy się do tego przyznają? Oczywiście, że nie. To byłoby równoznaczne z przyznaniem się do porażki, co jest dla nich niemożliwe. Zamiast tego przekonają samych siebie, że nigdy tak naprawdę nie chcieli was skrzywdzić, że to wszystko było częścią jakiegoś większego planu, którego nie zrozumieliście. Będą opowiadać sobie historię, na przykład, że byliście już złamani, gdy was poznali, że to oni byli waszym wybawicielem, a nie oprawcą. Ale głęboko w środku, w cichej komnacie ich umysłu, znają prawdę. Nie byliście złamani, gdy was znaleźli i nie jesteście teraz. Ta prawda wstrząsa nimi bardziej, niż kiedykolwiek by przyznali, bo obnaża ich własną niemoc. Po trzecie, obawiają się, że wiecie za dużo. Demaskacja to absolutny koszmar narcyza. Pod urokiem, pewnym siebie wyglądem i wspaniałymi gestami kryje się ktoś głęboko niepewny, ktoś, kto panicznie boi się być postrzeganym jako to, kim naprawdę jest. Wadliwy, zwyczajny, niegodny miłości czy szacunku. Jeśli przetrwaliście ich manipulacje bez szwanku, jeśli przejrzeliście ich fasadę i odeszliście na własnych warunkach, to posiadacie coś, czego nie mogą wymazać ani zniszczyć. Widzieliście ich, naprawdę widzieliście, nie tylko przedstawienie, które odgrywają dla świata, ale surową, nieoszlifowaną osobę za maską. I teraz jesteście wolni, a wasza wolność jest dla nich świadectwem ich porażki. Ten rodzaj demaskacji to przypomnienie, przed którym nie mogą uciec, bo wy staliście się chodzącym dowodem na ich prawdziwe oblicze. Nosicie w sobie wiedzę, której nie mogą cofnąć, wspomnienia, których nie mogą przepisać, prawdy, których nie mogą unieważnić, a to wszystko czyni was niezapomnianymi i niebezpiecznymi w ich oczach. Po czwarte, tracą swoją narrację.
Narcyzi są mistrzami opowiadania historii, ale historie, które snują, służą wyłącznie ochronie ich ego i budowaniu idealizowanego obrazu siebie. Przedstawiają siebie jako ofiary okoliczności, niedocenionych geniuszy lub niekwestionowanych bohaterów. Stale przepisują swoją historię, aby odpowiadała ich aktualnym potrzebom i podtrzymywała ich iluzoryczną wielkość. Ale wy, wy nie pasujecie do ich narracji. Nie błagaliście, nie goniliście za nimi, nie załamaliście się w płaczu. Po prostu odeszliście spokojnie, pewnie i ostatecznie, bez dramatu, którego od was oczekiwali. To nie pasuje do ich narracji, to ją niszczy w samych jej fundamentach. I tak wciąż odtwarzają sytuację, próbując przepisać zakończenie, w którym to oni są zwycięzcami, a wy przegranymi. Ale dopóki nie mogą tak przekręcić historii, aby poczuć się zwycięzcami, czują się niekompletni, a to poczucie niekompletności jest dla nich niezwykle frustrujące i bolesne. Po piąte, brakuje im emocjonalnego paliwa, które im dawaliście. W centrum każdej narcystycznej relacji znajduje się tak zwane narcystyczne paliwo lub zaopatrzenie. Obejmuje to potwierdzenie, uwagę, podziw i energię emocjonalną, która podtrzymuje ich kruche poczucie własnej wartości i pozwala im funkcjonować. Byliście kiedyś obfitym źródłem tego paliwa, czy to poprzez pochwały, bezsensowne kłótnie, czy po prostu poprzez wasze zaangażowanie emocjonalne i ciągłą obecność. Dawaliście im to, czego potrzebowali, aby czuć się potężnymi i ważnymi. Ale kiedy przestaliście dostarczać to paliwo, zwłaszcza gdy zrobiliście to bez dramatu czy rozpaczy, stracili coś nieoczekiwanego, unikalny rodzaj stymulacji, lustro, które odbijało ich w sposób, którego nie mogli kontrolować. Teraz desperacko szukają kogoś, kto mógłby dostarczyć im to samo paliwo, ale nikomu się to tak naprawdę nie udaje, bo nikt nie jest w stanie wypełnić tej luki tak jak wy. I w waszej nieobecności pozostajecie obecni, stałe przypomnienie o tym, co stracili, przypomnienie, przed którym nie mogą uciec. Po szóste, nie potrafią sobie poradzić z oporem. Narcyzi żyją z kontroli, dominacji i ciągłego przypływu mocy, którą czerpią z innych. Większość ludzi w ich życiu podporządkowuje się, toleruje ich zachowanie i ugina się pod ich wersją rzeczywistości, bo tak jest łatwiej, albo ze strachu. Ale wy, wy byliście inni. W pewnym momencie rzuciliście im wyzwanie, ustaliliście granice. Trwaliście mocno przy własnej prawdzie, a ten opór pozostawił głęboki ślad, który będzie ich prześladował przez długi czas. Bo opór jest dla narcyza rzadkością, czymś, co rzadko spotyka, a kiedy ktoś ośmiela się przeciwstawić jego uściskowi, zmusza go to do konfrontacji z własnymi słabościami, czegoś, czego za wszelką cenę by uniknął. Nie mogą zapomnieć, jak im się wymknęliście, jak przestaliście grać według ich zasad, jak odmówiliście dalszego tańca w ich grze. Za każdym razem, gdy odtwarzają to wspomnienie, dręczy ich, bo w ich świecie utrata kontroli jest ostateczną porażką, a wy przypominacie im o tym za każdym razem, gdy myślą o was. Po siódme, zaczynają was idealizować, choć się do tego nie przyznają.
Oto dziwna cecha narcyzmu, która często zaskakuje. Po utracie kogoś, zwłaszcza kogoś, kto im się wymknął, często idealizują tę osobę. Gdy tylko przestaliście z nimi rozmawiać, narcyz zaczyna patrzeć na was przez różowe okulary, wymazując wszystkie negatywne aspekty waszej relacji. Będą pamiętać tylko dobre strony, czasy, kiedy dawaliście im swoją energię, uwagę i zaangażowanie emocjonalne, które tak cenili. Nagle stajecie się osobą, która im się wymknęła, tą, która była inna, wyjątkowa, która rozumiała ich lepiej niż ktokolwiek inny, nawet jeśli to była tylko ich iluzja. Oczywiście nigdy nie powiedzą tego głośno, bo to podważyłoby ich ego, ale wewnętrznie przepisują historię, przedstawiając was jako kogoś niezastąpionego, kogoś, kto znaczył dla nich więcej niż kiedykolwiek przyznali. Nie dlatego, że was kochali, ale dlatego, że reprezentowaliście coś, czego nigdy nie będą w stanie całkowicie zastąpić: emocjonalną stymulację, unikalne lustro, które odbijało ich najgłębiej ukryte prawdy i potrzeby. Po ósme, mają obsesję na punkcie tego, co poszło nie tak. Kiedy narcyz zdaje sobie sprawę, że nie zdołał was zniszczyć, kiedy wszystkie jego manipulacje zawiodły, próbując wciągnąć was z powrotem w swoją chaotyczną sieć, wpada w głęboką obsesję. Wciąż odtwarza rozmowy, analizuje każde słowo, każdy gest, szukając punktu, w którym stracił kontrolę. Będzie się zastanawiał, jak udało wam się odejść i pozostać z daleka, jak zdołaliście wyrwać się z jego wpływu. Może nawet sprawdzać wasze media społecznościowe, tworzyć fałszywe profile, pytać o was wspólnych znajomych lub subtelnie nawiązywać do was w nadziei na reakcję, na jakikolwiek sygnał, że nadal o nim myślicie. Dlaczego? Bo musi wiedzieć, jak stracił kontrolę. Musi zrozumieć, gdzie się przeliczył. Musi dowiedzieć się, co zrobiliście inaczej, co sprawiło, że byliście inni niż wszyscy inni. I dopóki nie otrzyma odpowiedzi, których pragnie, pozostajecie uwięzieni w jego głowie, nie jako ktoś, za kim tęskni, ale jako ktoś, kto pokonał go w jego własnej grze, co jest dla niego niewybaczalne. Po dziewiąte, próbują odzyskać władzę poprzez obojętność. Kiedy nie mogą was złamać i odzyskać kontroli, narcyzi często uciekają się do zimnej, wyrachowanej taktyki obojętności. Udają, że nigdy nie odegraliście żadnej roli w ich życiu, że byliście niczym, że nigdy się o was nie troszczyli. Ale nie dajcie się zwieść. To nie jest siła, lecz rozpaczliwe zarządzanie kryzysowe, próba ratowania ich kruchego ego. Jeśli uda im się przekonać siebie i innych, że byliście zastępowalni, mogą udawać, że nigdy nie czuli się przez was zagrożeni, że wasze odejście było dla nich obojętne. Problem w tym, że ta maska rzadko się utrzymuje, bo głęboko w środku nadal o was myślą. Porównują nowych ludzi z wami, szukając w nich waszych cech, waszej uwagi. Wyobrażają sobie, jak mogli postąpić inaczej, aby zatrzymać was przy sobie.
A ta uporczywa myśl dowodzi niezaprzeczalnej prawdy. Nie mogli was zniszczyć, a ta porażka ich prześladuje niczym cień. Po dziesiąte, są uwięzieni we własnej porażce. Porażka to coś, czego narcyz po prostu nie może znieść. Wizja bycia przechytrzonym, utraty kontroli lub porzucenia dręczy go bezustannie. Ta porażka to dla nich nie tylko zewnętrzna przegrana, ale głębokie pęknięcie w ich starannie skonstruowanym obrazie siebie, który tak pieczołowicie budowali przez lata. Kwestionuje wszystko, w co wierzyli o swojej niezwyciężoności i absolutnym wpływie na innych. A kiedy ktoś taki jak wy odchodzi, ktoś, kto przejrzał ich grę, kto pozostał niezłomny wobec ich manipulacji i wybrał spokój zamiast chaosu, staje się to raną, która nigdy się nie goi, jątrzącą się w ich psychice. Są uwięzieni we wspomnieniu własnej porażki, nie mogąc się od niej uwolnić. Wciąż odtwarzają momenty, w których stawialiście opór, analizując każde wasze słowo, każdy wasz ruch. Wyobrażają sobie alternatywne zakończenia, w których to oni triumfują. Wciąż próbują przepisać historię w swojej głowie. Ale bez względu na to, jak bardzo się starają, prawda pozostaje: przetrwaliście, staliście się silniejsi, znaleźliście swój spokój bez nich. A to czyni was stałym, bolesnym przypomnieniem o ich niezdolności do zwycięstwa. Nie w sposób, w jaki myśleli, ale w sposób, który naprawdę się liczy, czyli wasza wewnętrzna wolność. Po jedenaste. Szukają nowych źródeł paliwa, ale wy pozostajecie obecni. W końcu większość narcyzów idzie dalej, przynajmniej powierzchownie, próbując zatuszować swoją porażkę. Czepiają się nowych relacji, nowych konfliktów, nowych źródeł emocjonalnego paliwa, które mają zapełnić pustkę po was. Ale nawet gdy przenoszą swoją uwagę, wy pozostajecie w tle cichą, ale uporczywą obecnością w ich myślach, szczególnie w chwilach niepewności lub porażki. Zrozumieliście ich gry, graliście w nie, aż przestaliście i odeszliście. A to czyni was niezapomnianymi i trudnymi do zastąpienia. Bez względu na to, ile nowych twarzy próbują manipulować, nikt nie dorównuje temu, co im dawaliście. Nikt nie rzuca im wyzwania w ten sam sposób, co wy. Nikt nie pozostawia ich tak wstrząśniętych i zdezorientowanych, dlatego bez względu na to, dokąd idą lub kogo próbują zastąpić, zawsze będziecie krążyć w ich myślach niczym duch przeszłości. Po dwunaste. Uświadamiają sobie, że przerwaliście cykl. Najboleśniejsze dla narcyza jest uświadomienie sobie, że poszliście dalej i rozkwitacie bez niego. To dla nich prawdziwy cios. Chcieliby wierzyć, że nadal jesteście uwięzieni, nadal cierpicie, nadal za nimi tęsknicie, bo to umacniałoby ich poczucie władzy. Dlaczego? Bo to oznaczałoby, że nadal mają nad wami władzę, że jesteście zależni od nich. Ale kiedy naprawdę się uleczycie, kiedy wasze życie przestaje się kręcić wokół nich, kiedy znajdujecie szczęście niezależnie od ich obecności, wstrząsa to rdzeniem ich iluzji, bo dowodzi czegoś, czego nie mogą zaakceptować. Nie byli tak niezastąpieni, jak myśleli.
Nie potrzebowaliście ich, aby być szczęśliwymi. Znaleźliście spokój bez nich. I dlatego, nawet jeśli próbują iść dalej, nie mogą przestać o was myśleć. Nie dlatego, że chcą was z powrotem, ale dlatego, że muszą udowodnić sobie, że nadal ich potrzebujecie, że nadal jesteście pod ich wpływem, że nie poszliście całkowicie dalej. I dopóki nie otrzymają tego potwierdzenia, nie przestaną mieć obsesji na punkcie waszej nieobecności. Po trzynaste. Media społecznościowe utrzymują was w ich myślach. Nawet jeśli zerwaliście kontakt i odwróciliście się, istnieje możliwość, że narcyz nadal czai się w ukryciu, znajdując sposoby, aby was obserwować. Być może założył fałszywe konto, tylko po to, by zobaczyć, co robicie, jak się macie, czy jesteście szczęśliwi. Może pyta wspólnych znajomych, jak się wam wiedzie, albo po prostu ukradkiem zerka na wasze media społecznościowe, przewijając z daleka wasze posty, zdjęcia i aktualizacje. Każdy post, każde zdjęcie, każdy drobny szczegół, którym się dzielicie, wzbudza w nim coś: zazdrość, frustrację, gniew, żal, a nawet pragnienie ponownego wejścia w wasze życie. A ponieważ nie potrafi odpuścić, te małe cyfrowe okruszki utrzymują was przy życiu w jego myślach, długo po tym, jak zniknęliście z jego życia. To błędne koło, z którego on nie potrafi się wyrwać. Sprawdza waszą stronę, czuje się sprowokowany i ma obsesję na punkcie każdego waszego ruchu, wyobrażając sobie, jak mógłby ponownie się wkraść. To jak emocjonalny fast food, zły dla niego, ale zbyt kuszący, by mu się oprzeć i wciąż po niego sięga. Po czternaste. Nie mogą przepisać historii bez was. Narcyzi są ekspertami w przepisywaniu własnej historii i tworzeniu narracji, które przedstawiają ich jako ofiary, bohaterów lub niedocenionych geniuszy. Wszystko, co podtrzymuje ich kruche ego i pozwala im funkcjonować w świecie. Działają jak reżyserzy własnego życia, zmieniając scenariusz w zależności od potrzeb. Ale bez względu na to, jak często przekręcają prawdę, jak bardzo próbują zafałszować przeszłość, byliście nierozerwalną częścią ich historii. Przeciwstawiliście się im. Ujawniliście ich wady. Postawiliście się ponad ich manipulacjami, pokazując, że ich sztuczki nie działają na wszystkich. Te wspomnienia, te niezatarte fakty zakłócają fikcję, którą tak pieczołowicie stworzyli, burząc ich starannie wykreowany wizerunek. Mogą sobie mówić, że byliście niczym, zastępowalni, nieważni, ale głęboko w środku wiedzą, że to nieprawda. I dlatego nie mogą was zapomnieć, bo jesteście ich wyrzutem sumienia, ich porażką. Po piętnaste, zaczynają żywić do was urazę, bo reprezentujecie to, czego nie mogą kontrolować. Uraza to znajome uczucie dla narcyza, zwłaszcza gdy traci kontrolę nad kimś lub nad sytuacją. A kiedy odmawiacie bycia przez niego zniszczonym, ta uraza narasta, zamieniając się w gorzką, palącą złość. Żywią do was urazę za waszą niezależność, waszą klarowność myśli, wasz wewnętrzny spokój, który osiągnęliście bez nich. Żywią urazę, że mogliście rozkwitnąć bez nich, bo w ich świecie ludzie mają się łamać, ludzie mają być podlegli. Ludzie mają się uginać pod ich wolą, ale wy tego nie zrobiliście.
A to czyni was niebezpiecznymi w ich oczach. Dowodzicie, że ich władza nie jest absolutna, że ich manipulacja nie działa na każdego. I co gorsza, pokazaliście innym, co jest możliwe, daliście przykład, który może ich inspirować. Po szesnaste zaczynają się was bać. Tak, narcyzi mogą bać się ludzi. Ale to nie jest typowy strach, którego doświadcza większość ludzi. To nie jest strach z szacunku czy troski o wasze dobro. To raczej mieszanka frustracji, dezorientacji, a nawet pewnego rodzaju podziwu, bo zrobiliście to, na co niewielu ma odwagę. Przejrzeliście ich, odeszliście i pozostaliście z daleka, nie dając się wciągnąć z powrotem. A to czyni was nieprzewidywalnymi w ich oczach. Czyni was nietykalnymi i niezapomnianymi, bo jesteście dla nich zagadką, której nie potrafią rozwiązać. Jesteście dla nich żywym dowodem na ich porażkę. Po siedemnaste. Noszą w sobie niedokończone sprawy. Narcyzi nie znoszą niedokończonych spraw. Pragną rozwiązania, pragną poczucia zwycięstwa, pragną utrzymania kontroli nad każdą sytuacją. Lecz kiedy odchodzicie, lecząc się, rosnąc i znikając z ich życia, zostawiają ich z czymś, czego nienawidzą, niezapowiedzianymi pytaniami, nierozwiązanymi napięciami, niedokończonymi manipulacjami. A ta niepewność tkwi w ich myślach jak duch, którego nie mogą się pozbyć, nieustannie ich prześladując. Nigdy nie otrzymali zakończenia, którego szukali, a teraz nigdy go nie dostaną, bo to wy zamknęliście ten rozdział, a nie oni. Po osiemnaste. Tracą część swojej tożsamości. Narcyzi opierają swoją tożsamość na tym, jak postrzegają ich inni, zwłaszcza ci najbliżsi, którzy dostarczają im paliwa. Są zależni od podziwu, uwagi i zaangażowania emocjonalnego, aby czuć się kompletnymi, aby utrzymać swoją iluzoryczną wielkość. Ale kiedy wy odchodzicie, kiedy przestajecie karmić ich ego, zabieracie ze sobą część ich tożsamości. Nie mają już nikogo, kto by odbijał ich obraz, absorbował ich chaos lub potwierdzał ich nadmuchane poczucie własnej wartości. A bez tego odbicia zaczynają czuć się puści, bo ich poczucie siebie nie jest zbudowane od wewnątrz na solidnych fundamentach. Jest skonstruowane od zewnątrz, na opiniach i reakcjach innych. Kiedy przestajecie trzymać im lustro, zaczynają się rozpadać. Po dziewiętnaste. Obserwują wasze uzdrowienie, a to ich głęboko boli. Być może najbardziej bolesne dla narcyza jest obserwowanie waszego wzrostu i uzdrowienia po tym, jak zniknęliście z jego życia. Podczas gdy oni są uwięzieni w swoich destrukcyjnych wzorcach, szukając nowych źródeł paliwa i powtarzając te same toksyczne zachowania, wy stajecie się silniejsi, spokojniejsi, mądrzejsi i bardziej ugruntowani. Kontrast między waszym rozwojem a ich stagnacją jest dla nich nie do zniesienia. Dowodzi, że nie byli niezbędni do waszego szczęścia, że jest wam lepiej bez nich. Przed tą prawdą nie ochroni ich żadna, nawet największa grandilokwencja. Głęboko, głęboko w środku wiedzą, że to wy ich przejrzeliście i odeszliście z nienaruszoną godnością. Nie mogą zniszczyć waszego spokoju, a to ich przeraża, bo nie mają nad nim kontroli. Ostatni i chyba najbardziej przerażający powód, dla którego narcyzi cierpią, gdy nie mogą was złamać, to fakt, że wasz spokój staje się ostatecznym symbolem ich porażki.
Próbowali wszystkiego. Każdej sztuczki, każdej manipulacji, każdej próby zdezorientowania was, wzbudzenia poczucia winy lub izolowania was. I mimo to pozostaliście spokojni. Uzdrowiliście się, poszliście dalej, a to ich przeraża, bo jeśli wy możecie ich przetrwać, jeśli możecie się ponad nimi wznieść, to inni też mogą. To oznacza, że ich maska nie jest tak nieprzenikniona, jak myśleli. Ich władza nie jest tak absolutna, jak wierzyli. Ich zniszczenie nie jest gwarantowane. Oto prawda. Kiedy narcyz nie może was zniszczyć, kiedy odmawiacie bycia manipulowanymi, kiedy wybieracie spokój zamiast bólu, kiedy odchodzicie i pozostajecie z daleka, zmienicie jego świat na zawsze. Odbieracie mu jego moc, ujawniając jego słabości. Przypominacie mu, że nie każdy łamie się pod presją, a to zmienia wszystko. Bo teraz pozostają mu nierozwiązane emocje wobec was. Nie dlatego, że was kochał, ale dlatego, że reprezentowaliście coś, czego nie może łatwo zastąpić. Byliście źródłem kontroli, którą stracił. Byliście lustrem jego ukrytych prawd. Byliście osobą, która mu się wymknęła. Jego niezdolność do zapomnienia o was nie ma nic wspólnego z uczuciem. Chodzi o ego, terytorium, niedokończone sprawy. Ale nic z tego nie odzwierciedla waszej wartości. Nic z tego nie oznacza, że powinniście wrócić. Nic z tego nie zmienia faktu, że odejście było właściwym wyborem. Oznacza to jednak, że mieliście na niego większy wpływ niż kiedykolwiek by przyznał, a to jest wzmacniające. I chociaż on może nadal o was myśleć, wy nie musicie już o nim myśleć, bo w momencie, w którym przestaliście dawać mu swoją energię, swoją uwagę, swój czas, swoją przestrzeń emocjonalną, odzyskaliście swoją moc. A to jest coś, czego żaden narcyz nigdy tak naprawdę nie może zapomnieć. Pamiętajcie, że wasze doświadczenia są ważne, a wasze uzdrowienie jest waszą największą zemstą, choć nie w sensie negatywnym, lecz jako dowód waszej wewnętrznej siły. Teraz, zanim się pożegnamy, mam dla was pięć praktycznych mini-porad, które pomogą wam w tej trudnej, ale niezwykle ważnej podróży. Mini tip jeden. Ustanawiajcie i konsekwentnie utrzymujcie granice. To absolutna podstawa w relacjach z osobami narcystycznymi. Narcyzi testują granice, a ich brak lub niekonsekwencja to dla nich zielone światło do dalszych manipulacji. Jasno określcie, co jest dla was akceptowalne, a co nie. Komunikujcie to spokojnie, ale stanowczo. Nie wchodźcie w dyskusje ani tłumaczenia, które tylko dają im szansę na dalsze manipulowanie. Gdy narcyz przekroczy granicę, natychmiast wycofajcie się z interakcji, bez poczucia winy. Pamiętajcie, że wasze granice chronią wasze zdrowie psychiczne i emocjonalne, są waszym murem obronnym. Konsekwencja jest kluczem, ponieważ narcyz będzie próbował je złamać wielokrotnie, szukając słabych punktów. Wasza stanowczość uczy go, że nie ma u was pola do manewru, co jest dla niego trudną lekcją. To świadome działanie, które wzmacnia waszą autonomię i poczucie własnej wartości, niezależnie od jego reakcji. Mini tip dwa. Skupcie się na swoim uzdrowieniu i rozwoju osobistym.
Odejście od narcyza to dopiero początek drogi, a prawdziwa praca zaczyna się po nim. Prawdziwa siła leży w odbudowaniu siebie, kawałek po kawałku. Zainwestujcie czas i energię w psychoterapię, która pomoże wam przepracować traumy, medytację, która przyniesie spokój, hobby, które sprawiają wam radość i pozwolą na nowo odkryć siebie oraz w budowanie wspierającej sieci przyjaciół i rodziny, którzy naprawdę się o was troszczą. Narcyz chce widzieć was złamanych i cierpiących, bo to podtrzymuje jego iluzję władzy. Wasz spokój, radość i sukcesy są dla niego największą porażką, choć nigdy się do tego nie przyzna. Nie róbcie tego dla niego, lecz dla siebie, z miłości do siebie. Wasze uzdrowienie to akt miłości własnej i dowód na to, że jesteście w stanie stworzyć życie pełne wartości, niezależnie od czyjejś toksycznej obecności. To wasza podróż ku wewnętrznej wolności i autentyczności. Mini tip trzy. Praktykujcie szarą skałę i zero kontaktu. Strategia szarej skały polega na staniu się dla narcyza nudnym i nieatrakcyjnym, pozbawionym emocjonalnych reakcji. Odpowiadajcie monosylabami, unikajcie emocjonalnego zaangażowania, nie dostarczajcie mu żadnego paliwa, którego tak pragnie. Gdy narcyz nie może wywołać w was reakcji, traci zainteresowanie, bo nie ma z czego się karmić. Jeśli to możliwe, dążcie do zero kontaktu, całkowitego odcięcia się od niego. Zablokujcie go wszędzie, gdzie się da, w telefonie, mediach społecznościowych i mailu. To drastyczne, ale często jedyne skuteczne rozwiązanie, aby przerwać cykl manipulacji i odzyskać spokój, który jest wam tak bardzo potrzebny. Pamiętajcie, wasz spokój jest bezcenny i zasługujecie na ochronę przed dalszymi toksycznymi wpływami. To wasze prawo do życia w harmonii. Mini tip cztery. Rozwijajcie empatię do siebie i zaufanie do własnej intuicji. Po relacji z narcyzem często brakuje nam zaufania do siebie i własnych uczuć, a nasza intuicja jest stłumiona. Narcyz celowo podważał waszą percepcję rzeczywistości, by was kontrolować. Teraz nadszedł czas, aby na nowo nauczyć się ufać sobie, swojemu wewnętrznemu głosowi. Słuchajcie swojego wewnętrznego głosu, swoich odczuć, bo to one są waszym kompasem. Jeśli coś wydaje się nie tak, prawdopodobnie tak jest. Nie ignorujcie tych sygnałów. Bądźcie dla siebie wyrozumiali i cierpliwi, dajcie sobie czas na uzdrowienie. Uzdrowienie wymaga czasu i samowspółczucia. To nie jest sprint, lecz maraton. Akceptujcie swoje emocje, pozwólcie sobie na żałobę, ale jednocześnie celebrujcie każdy mały krok naprzód. Wasza intuicja jest waszym najlepszym przewodnikiem w budowaniu zdrowych relacji w przyszłości, z ludźmi, którzy na was zasługują. Mini tip pięć. Pamiętajcie, że to, co robi narcyz, mówi więcej o nim niż o was. Często bierzemy do siebie toksyczne zachowania narcyza, wierząc, że jesteśmy niewystarczający lub wadliwi.
To kłamstwo, które narcyz chce, abyście wierzyli. Manipulacje, krytyka i demaskowanie waszych słabości to mechanizmy obronne narcyza, wynikające z jego głębokiej niepewności i kruchości, a nie z waszych rzeczywistych braków. Jego działania nie są odbiciem waszej wartości, lecz jego własnych wewnętrznych demonów, z którymi się zmaga. Kiedy to zrozumiecie, możecie zdystansować się emocjonalnie i przestać brać jego słowa i czyny do siebie, bo nie są one o was. Skupcie się na własnej wartości, która jest niezależna od czyjejkolwiek opinii i której nikt nie może wam odebrać. To wy decydujecie o tym, kim jesteście i jak się czujecie. Dziękuję wam serdecznie za to, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że ten odcinek dał wam nie tylko wgląd w psychikę narcyza, ale przede wszystkim wzmocnił wasze poczucie wartości i pomógł zrozumieć, że wasza siła tkwi w waszej autentyczności i spokoju. Pamiętajcie, nie jesteście sami w tej walce, a wasze uzdrowienie jest możliwe. Jeśli ten materiał był dla was wartościowy, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze doświadczenia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.